Cześć. To wideo skierowane jest do tych wszystkich osób, które chciałaby zarabiać na tworzeniu stron internetowych i odpowiem w tym wideo właśnie na takie najczęściej zadawane pytania osób, które właśnie chcą, planują zacząć zarabiać na stronach, ale nie wiedzą na przykład właśnie czy zakładać działalność, skąd brać tych pierwszych klientów, czy budować od razu markę osobistą, jak budować tę markę osobistą. Co tak naprawdę potrzebujesz, aby zarabiać na tworzeniu stron internetowych? z jakimi wiąże się to kosztami? Powiem ci troszkę na własnym przykładzie, a dodam, że gdy zakładałem swoją działalność lat temu 5, no to nawet nie wiedziałem, co to jest Elementor, na, który, na którym przez dłuższy czas i częściowo do dzisiaj tworzę swoje strony internetowe i w żadnym miesiącu do swojego biznesu nie, nie dokładałem, także będą to takie porady czysto praktyczne, zero, zero teorii, praktyki, które sprawdziły się u mnie, a jestem, mieszkam w małym mieście, gdzie tak naprawdę o klienta jest ciężko i tych klientów z własnego miasta miałem tak naprawdę na, jednej, na jednym ręku policzyć, także da się, wystarczy po prostu chcieć, nawet średnim nakładem, sił, środków czasowych, tak? Dobrze, zacznijmy sobie od początku. Jaki rodzaj, jaki rodzaj, czy zakładać działalność, tak? I tutaj odpowiedź jest krótka, tak, zakładać działalność. Tutaj nie ma co się bawić w różne inkubatory. Jest też, jest też coś takiego, już pomijam w ogóle kwestię, aby nie wystawiać, nie robić stron na czarno, tak? Bo, bo to grozi konsekwencjami prawnymi. Jest też taka, taka furtka, taka opcja dla tych osób takich bardziej, że tak powiem, lękliwych, aby E, założyć tak zwaną nierejestrowaną działalność gospodarczą od 2018 roku jest taka właśnie furtka. Polega ona na tym, że możecie wystawiać faktury, e, jeśli ich wartość w ciągu miesiąca nie przekracza połowy najniższej krajowej, tak? Czyli tak przyjmując, że powiedzmy najniższa krajowa jest nie wiem 2-300, e, no to powiedzmy 1150, jeśli miesięcznie nie przekroczycie, no to możecie sobie e, wystawiać faktury do tej kwoty i, i robić to na legalu bez zakładania e, działalności. Z tym, że 1150 jest to bardzo mało obecnie przy stawkach, nawet takich małych firm. No to ciężko nawet zrobić wizytówkę za 1150, także nawet jednej strony nie zrobicie w tej kwocie. No ale jest taka, jest taka opcja, tak? Natomiast jeśli przekroczycie w danym miesiącu taką właśnie kwotę, to już musicie założyć działalność gospodarczą, tak? Ja proponuję nie być w tym, w tym temacie lękliwym, przestraszonym. Tylko od razu zakładać swoją działalność gospodarczą, nie bawić się w różne takie inkubatory. Zwłaszcza, że teraz jedyna taka pozytywna rzecz, którą mogę powiedzieć o rządzących, to to, że od właśnie w 2018 roku prowadzili tak zwaną konstytucję dla biznesu, z czego ja osobiście bardzo skorzystałem. Polega ona na tym, że przez pół roku nie płacicie po prostu ZUS-u, a przez kolejne 24 miesiące macie ten ZUS obniżony, który wynosi tam kilkaset złotych. Także macie tak naprawdę. 24 plus 6, 30 miesięcy na rozkręcenie własnej działalności gospodarczej, i jest to naprawdę bardzo dużo, aby dobrze się wgryźć w, biznes, w ten biznes, aby ugruntować swoją pozycję na rynku i robić te stawki e, na tyle zagodne pieniądze, aby po tych 30 miesiącach, kiedy przejdziecie już na pełny który tak jak teraz, w zależności od formy opodatkowania, prawda? E, u mnie to zależy też, jest tam powiedzmy od dochodu. No Te 1500, 2000 w tych widełkach ten te ZUS będzie jednak wynosił, ale mówię, 3 lata i jest to duży okres czasu, aby rozwinąć na tyle ten biznes, aby, aby już później te płacenie tego wysokiego ZUSu nie, nie było jakimś mocnym problemem tak, dla naszego portfela. Także macie 30 miesięcy, to jest bardzo dużo, możecie spokojnie działać. I co bardzo ważne w tym, w tym biznesie, jest to biznes, który nie generuje tak naprawdę kosztów i to jest najważniejsze w tych czasach, gdzie, gdzie mamy właśnie drożejące lokale i nieruchomości, drożejące energię, tak? nie musicie się martwić właśnie o wynajem lokalu, nie musicie się martwić o zapłatę prawda, różnym asystentkom, czy też takie koszty jak telefony internet i, te, i to wszystko, z czym się wiąże prowadzenie działalności powiedzmy w lokalu. Tak? To są gigantyczne kwoty dla początkujących przedsiębiorców i ciężko naprawdę zrobić na tyle przemiału, aby na to, na to wszystko starczyło. I natomiast prowadząc właśnie biznes polegający na stworzeniu stron internetowych, spadają nam praktycznie wszystkie koszty do zera. Potrzebujemy tak naprawdę, pracujemy w domu, gdzie chcemy, z kim chcemy. Możesz swoją pracę wykonywać w domu, na wczasach, gdzie chcesz, tak, aby był tylko dostęp do internetu. Co do komputera, tak naprawdę też tutaj nie ma jakichś w przeciwieństwie na przykład do pracy grafika, nie ma tu jakichś e, dużych wymagań, tak? Wystarczy przeglądarka, szybki internet i średniej jakości, naprawdę, komputer, którym podejrzewam, że masz. Także zaczynaj z tym, co, e, z to, z tym, co masz. W ogóle, jeśli chcesz, e, tak na poważnie myślisz, myślisz właśnie o zarabianiu polegającym na tworzeniu stron internetowych, to link w opisie, w linku w tym znajdziesz właśnie mój kurs, jak zarabiać na tworzeniu stron internetowych, czyli taki piguła pięciogodzinna, gdzie pokazuje gotowy biznesplan, jak zacząć właśnie zarabiać na. Tworzeniu stron internetowych i tam całe spektrum, że tak powiem, tego tematu poruszam od pozyskiwania klientów poprzez markę osobistą, krok po kroku, bez takiego wodoleństwa, e, takich prostych wskazówek, ogólników, tylko po prostu dostajesz prostą instrukcję, co zrobić krok po kroku i od Ciebie tak naprawdę zależy sukces, e, czy wykonasz. jeśli wykonasz, nie ma opcji, żebyś po prostu nie zarabiał godnych pieniędzy. A dla mnie godne pieniądze w tym kraju zaczynają się od tak od 10 tysięcy złotych wzwyż. I też właśnie w tym wideo powiem Ci. Mniej więcej jak dojść do takiego pułapu, ile zajmuje dojść do takiego pułapu 10, 10 koła miesięcznie, co trzeba mniej więcej zrobić, ilu klientów. E, także oglądaj to wideo do końca. Ja tylko przypomnę, że partnerem tego kanału jest firma CyberFox, także w opisie tego filmu masz link do hostingu oraz domeny. I to również jest ciekawy sposób na dorabianie w tym zawodzie, w tym biznesie polegający na tworzeniu stron internetowych, bo między innymi takim jednym małym moim źródełkiem, z którego co, co miesiąc kapią mi pieniążki, to są właśnie pieniążki z programu. Partnerskiego, tak? Mianowicie, jeśli mam klienta na stronę internetową i wysyłam mu właśnie taki link do Cyberfox, on kupi poprzez ten link hosting, no to mi wpada w tym programie partnerskim 50 zł od takiego klienta i co roku, i co roku, jeśli taki klient przedłuży hosting, a powiedzmy przedłużenie na dzień dzisiejszy takiego pakietu hostingu WordPress kosztuje, dajmy na to 300 350 zł, to ja jeszcze mam od tego 10%, tak? Czyli to jest prawdziwy dochód pasywny. Naprawdę przy tym nie, nie muszę biegać, rejestruję się linki, mam tak jak w opisie filmów, wydaje klientom. Klienci kupują mnie naprawdę nic nie interesuje. To jest dochód pasywny, przy którym nie muszę chodzić. Za rok przedłużają do mnie z pieniążki, 10% skapuje yy, i to się po prostu nakręca, tak, co roku co roku ci sami klienci coraz większa ta kulka się robi. Także to jest fajny, fajne źródełko yy, na takie jedno z tych źródełek które pracuje na Twój wynik właśnie w tym biznesie. I za chwilę też powiem inne takie źródełka, co właśnie moje właśnie pomysły, sugestie, co zrobić, aby ten dochód był coraz większy i aby też właśnie był jak najbardziej pasywny, bo e, pukać tak te zlecenia jedno po drugim, e, od zlecenia do zlecenia, e, nie sztuka. Ważne, aby właśnie co miesiąc też wpływała, wpływał jakiś pieniądz, który jest w takim właśnie modelu pasywnym, tak, abonamentowym. I tutaj też właśnie powiem, jak to zrobić? W ogóle w, na moim kanale masz taką listę, playlistę utworzoną. Jak zarabiać na tworzeniu stron internetowych? I tam jest e, z tego właśnie tematu. M, są właśnie filmiki, tak, gdzie poruszam te kwestie e, dotyczące właśnie tego e, tutaj biznesu, prawda? Także jedziemy z tymi kosztami. Jak zaczynałem, to miałem po prostu stary komputer którego wartość nie przekraczała 2000 zł i telefon Xiaomi za złotych 400. Najtańszy telefon Xiaomi, jaki, jaki był. I tym telefonem też nagrywałem swoje pierwsze filmy, co możesz zobaczyć, e, sięgając właśnie na YouTubie do tych moich filmików pierwszych, gdzie, gdzie nagrywałem po prostu w kuchni starym telefonem. Ale nie o to chodzi. E, ważne, właśnie, aby zacząć, aby zdać sprawczość swoim działaniom. E, nie sztuka jest uzbierać pieniążki i po dwóch latach kupić sobie komputer, kupić sobie fajny telefon i wtedy zacząć. Okej, okay, będziesz miał fajny sprzęt na początek, ale straciłeś dwa lata. Ja wybrałem tą dro tę drogę, która po prostu mówi, działaj z tym, co masz tu i teraz i swoje działania udoskonalaj z każdym krokiem, z każdą zarobioną złotówką. I w tą, i, i, i tym właśnie schematem poszedłem, tak? Zaczynałem z tym, co mam. Miałem stary komputer, stary telefon, yy, nie wiedziałem, co to jest Elementor. Działałem wówczas na motywie, aż murchy latają, na motywie Awada i wszystko, wszystko robiłem po kolei bo dużo osób ma taką właśnie, ma taki autosabotaż taki, taki walczy z tym takim znaczy walczy, część walczy, część nie walczy z takim potworem który, którego Stephen Pressfield w swojej książce Powtórzyć za spust nazwał oporem uporem czy oporem, już nie pamiętam i tak sabotujemy swoje działania wymyślając właśnie jakieś tam kolejne E, dziwne wymówki, alibi, typu właśnie, nie mam tego, nie mam tamtego, nie, nie mam tamtego. W tym biznesie wasze wymówki w tym momencie się kończą. Potrzebujecie tak naprawdę telefonu e, i komputera z dostępem do internetu, przeglądarkę. To wszystko e, proste wizytówki, naprawdę jesteście w stanie, jeśli nie macie tej wiedzy też, bo to też jest ważne, z zakresu tworzenia stron internetowych, proste wizytówki jesteście w stanie, w stanie robić tak naprawdę po kilku. Po kilku tygodniach sklepy i, i z proste strony, listówki nie będą najmniejszym problemem. Ja, tak jak mówię, gdy zaczynałem, nie wiedziałem, co to jest Elementor, zaczynałem na motywie Avada i, i, i tak naprawdę cały czas człowiek się uczy, tak? Bo dużo też część osób też właśnie taki, taki ma autosabota, że nie umiem tego, nie umiem tamtego, muszę się nauczyć, dopiero będę działał. Yy, oczywiście nie namawiam się, żebyś teraz rzucił etat, założył yy, firmę jutro polegającą na tworzeniu stron internetowych w momencie, gdy nie masz żadnej wiedzy, tak? Te podstawy musisz mieć, i tu jest też ważne, w jakim teraz punkcie tak naprawdę jesteś. Jeśli jesteś w takim punkcie, gdzie jesteś bezrobotnym i, że tak powiem, mocno cię pili temat pieniążków, temat zarabiania, no w sumie kogo nie pili ten temat każdego pili, kto nie ma tak, no ale są ludzie, którzy mają lepszą troszkę sytuację, mają komfort, bo mają, nie wiem, powiedzmy, poduszkę finansową, a są tacy, którzy tego komfortu nie mają i muszą zarabiać szybko. Więc ja bym po prostu, jeśli dzisiaj nic bym nie umiał, z tematu WordPressa, z tematu tworzenia stron, zamykam się w czterech ścianach, organizuję sobie dwa tygodnie i napierdzielam od rana do wieczora. I to jest taki okres, kiedy jestem w stanie ogarnąć na tyle, aby iść i zarabiać na stronach, zarabiać na sklepach. Da się, ponieważ jestem tego żywym przykładem i mam 39 lat, jestem historykiem z wykształcenia, który skończył tak naprawdę 3-miesięczny kurs tworzenia stron internetowych po studiach, gdzie nie było pracy, bo zaczynałem swoją karierę, karierę zawodową w momencie największego kryzysu i nawet nie było tam słowa o Wordpressie. To było bardziej o HTML-u, CSS-ie, co też mi się później przydało. Bardziej o Photoshopie z elementami języka angielskiego, natomiast o Wordpressie nie było nic. Wszystko musiałem się uczyć sam i to było w momencie, kiedy tak naprawdę nie było na polskim YouTube ani jednego kanału, gdzie, gdzie byłyby tutoriale. Nie było ani jednego filmu. To wszystko dla mnie, dla człowieka, który miał w szkole język rosyjski i, i niemiecki sam nauczyłem się w stopniu takim angielskiego, który Pozwala mi na poruszanie się właśnie w środowisku IT, w środowisku, gdzie jadę sobie na wakacje i jestem w stanie się dogadać sam. I musiałem uczyć się z anglojęzycznych kanałów, tak? gdzie to wszystko było intuicyjnie i też, też była bieda, że tak powiem, bo pamiętam te pierwsze filmy to oglądałem na motywie Sydney, na Page builderze Site Origin, który jest bardzo zły, że tak się wyrażę. No ale nie o to tutaj chodzi, prawda. Wracając tutaj do, do tematu, zamykam się po prostu w czterech ścianach, uczę się tego WordPressa. Mam oczywiście kurs WordPress dla początkujących, jak najbardziej link w opisie tego filmu. Jest też kurs Elementor poziom ekspert, gdzie już troszkę bardziej sięgamy. Natomiast ten podstawowy kurs WordPressa jak najbardziej pozwoli Ci na osiągnięcie takiej wiedzy, która pozwoli Ci zarabiać na prostych stronach, prostych sklepach internetowych i naprawdę, żeby zarabiać 10 tysięcy złotych miesięcznie, nie potrzeba więcej, tak? Ja też teraz, pomimo że ta wiedza, wiadomo, idzie, rośnie, progresuje ze mną, unikam jakichś trudnych tematów, unikam konfliktowych tematów. Raz, że mam ten komfort, który pozwala mi na unikanie tego typu e, trudnych jakichś tematów, bo mam tych klientów na tyle, że po prostu nie muszę. Patrzę, żeby mnie myśliwy nie ustrzelił. E, to po prostu robienie tego typu prostych rzeczy. Mam, mam, mam napływ tych, tych klientów, że, że jest, jest tego tyle, że mam ten komfort właśnie przebierania w tego typu ofertach i to naprawdę wystarczy, tak? I to nie jest tak, tak jak mówiłem wcześniej, że musicie dojść do jakiegoś tam wysokiego levelu ze swoją wiedzą i dopiero wtedy możecie założyć swoją działalność. Nie, zacznij z tym, co masz, z taką wiedzą, jaką masz, tak? Więc ja bym po prostu, gdybym nie miał wiedzy, siadłbym na dwa tygodnie, zamknął się, wyedukował, zdobył pierwsze zlecenia jakieś, tak? I zobaczył właśnie, z czym to się jest, zrobi, coś dla rodziny, tak? Na pewno w Waszej rodzinie, wśród znajomych są osoby, które mają własną działalność, a zazwyczaj z tymi stronami jest ciężko, tak? Jeśli one są, to są przestarzałe i zrobił naprawdę nawet za darmo, tak? Te pierwsze trzy strony nawet zrobiłbym za darmo, po to, aby mieć po prostu jakąś fajną podkładkę do portfolio. Do portfolio też jeszcze dojdziemy, ale po prostu zrobiłbym, żeby nauczyć się w praktyce, tak? Teraz jeśli sobie pomyślisz, ojej, co pierdzieli, za darmo nikt nie będzie robił. Twój wybór, ja bym po prostu zrobił, nie mam nic, robię. Traktuję to jako naukę, tak? Jak idziesz na staż, idziesz na, nie wiem, praktyki, tam też się pracuje za darmo, prawda? Lub za naprawdę marne pieniądze. Tu nie chodzi o to, aby się urabiać dla kogoś za Fliko, chodzi o to, aby się uczyć. Oprócz tego, że nauczysz się, będziesz miał praktykę tą przy tworzeniu stron internetowych, to także ten poznasz trochę od drugiej strony ten temat, tak? od pracy z klientem. Sprzedaż, rozmowa z klientem, będziesz mógł mu także dosprzedać inne swoje usługi, o czym też za chwilę powiem, bo to też jest bardzo fajny motyw, tak jak mówiłem, aby zarabiać troszkę w takim modelu abonamentowym, aby nie stukać tych zleceń, aby po prostu poszerzać swoją ofertę o też inne usługi, z czasem, z czasem, z czasem ucząc się, bo to też ten biznes polega na tym, aby cały czas się edukować, aby pracować nad swoim biznesem, nad swoją marką osobistą, bo to nie jest tak, że nauczycie się jednej czynności, będziecie ją tu przez najbliższe 40 lat. Jeśli chcecie się rozwijać, chcecie rozwijać ten swój biznes, to musicie cały, cały czas nad nim pracować, nad sobą, edukując się i tą edukację wdrażać w życie poprzez właśnie oferowanie innych usług swoim klientom, tak? I kolejna rzecz takie opory przed osobami, które stoją właśnie przed założeniem tego typu działalności jest praca z klientem, bo boją się, że e, tych zleceń będą mieli na tyle mało, że e, nie zarobią po prostu na siebie, na opłatę. Nie chcą też takiego modelu, nazwijmy to, akwizycyjnego, czyli takiego domokrąstwa, chodzenia od drzwi do drzwi i na, namawiania do swoich usług. Ja tak zaczynałem i nie na tym polega mój kurs, jak zarabiać na tworzeniu stron, gdzie mówię Ci, jak być dobrym akwizytorem. Tam tego nie poruszam. Ja musiałem od tego zaczynać, ponieważ nie miałem tej wiedzy, którą mam teraz, nie miałem tego doświadczenia. Zaczynałem z tym, co mam, tak? Później ucząc się, wyrażając inne metody, lepsze metody na zdobywanie klientów, które zdradzam w tym kursie. I tam w tym kursie też jest tak, tak że tam tych metod jest dużo, natomiast należy je potraktować jako szwedzki stół. Bo to nie jest tak, że musisz je wdrożyć wszystkie, aby ten Twój biznes polegający na tworzeniu stron się udał. Wystarczy z niego wybrać, tak jak ze szwedzkiego stołu, co nam pasuje i to nam wystarczy, aby rozkręcić tę kulkę śnieżną na tyle, aby ona na siebie zbierała, aby generowała nam co e, comiesięczne, dobre przychody właśnie stworzenia stron e, internetowych. Tak więc w moim przypadku to wyglądało tak, ja pamiętam jak swój pierwszy dzień pracy, gdzie musiałem się ubrać, ładne ciuchy, wyszedłem i po prostu poszedłem w miasto, chodziłem od firmy do firmy, e, pukając i, i miałem pojęcie o sprzedaży, bo to zawsze leżało w moim jakimś tam kręgu zainteresowania. Aczkolwiek do tamtej pory nie miałem jakiejś szokującej ilości książek na ten, książek na ten temat, szczurnik, jak na przykład teraz, tak? Ale miałem taką wiedzę, gdzie nie gdzie miałem opory przed wyjściem w miasto i pukaniem do drzwi, tak? To był zawsze dla mnie opór, ale zawsze miałem w głowie tę myśl, że albo zapukasz tam i albo zdobędziesz to zlecenie, albo po prostu wracaj sobie na etat, którego nienawidzisz. No i wtedy miniały wszelakie opory, i sobie tam po prostu szedłem. Pukałem i tutaj. Konwersja była ok, zwłaszcza, zwłaszcza że mi się dobrze rozmawiało z kobietami. Nie to, że jestem jakimś bawijdankiem, po prostu chodzi o to, że kobiety mają większe opory, żeby odmówić, yy, jakkolwiek to nie brzmi. Ale jeśli do kobiety jesteś miły, uśmiechasz się, to kobietom, kobieta cię po prostu, nawet jak nie chce tej usługi, to cię po prostu wysłucha, ładnie się uśmiechnie, tak? A gdy u, u, się uśmiechnie i cię wysłucha do końca, to jest większa szansa, że w sumie, w, w sumie może sobie to, ten temat przetrawi i pomyśli. No może, mądrze gada, może ta strona faktycznie mi się przyda i faktycznie będzie dobrym krokiem dla tego mojego biznesu, tak? Więc tutaj w, te, w ten sposób, tak? I tak naprawdę ile tych klientów musimy mieć, aby zacząć zarabiać na, na tworzeniu stron internetowych. Ja często w swojej ofercie zamieszczam taki slogan, zarabia ponad 10 tysięcy złotych miesięcznie na tworzeniu stron. Jest jak najbardziej realne, bo zobacz, mamy tak naprawdę pięciu klientów po dwa koła i dycha jest jak nic. I to jest zdobyć pięciu klientów to jest naprawdę bardzo niewielu. Ucząc się sprzedaży od różnych, od różnych osób, wypracowałem sobie taki skrypt, skrypt rozmowy sprzedaży, który też jest właśnie w tym kursie, który możesz po prostu zadzwonić do klienta i, i powiedzieć słowo w słowo, że tak naprawdę konwersja na 10 telefonów to około 2 zlecenia, a 10 telefonów, takich treściwych telefonów, już naprawdę zaokrąglając powiedzmy do 5-6 minut na, na rozmowę, to jest godzinka. To jest godzinka, robisz 10 telefonów, masz dwa zlecenia. Oczywiście na początku może będzie ciężej, tak? Może zdobędziesz jedno, może wcale. Ale idąc dalej, z doświadczeniem, dwa zlecenia na 10 telefonów to jest naprawdę jak najbardziej realne. I to też właśnie wielu, o, wielu osób ma opory, bo każdy sobie to kojarzy, prawda? Te rozmowy telefoniczne z takim akwizytorem, a znaczy, przepraszam, z takim panem, z panem z call, lub z panią z Call, z call Center gdzie sobie do nas dzwonią i, i zaczynają mówić jak robot, prawda? Dzień dobry, ja tylko dlatego powiem, że no, rozmowa może być nagrywana. Lala. I jak już my słyszymy taką śpiewkę od początku, ten sam, tą samą, samą intonację, która jest ka z każdym telefonem taka sama, to już nasz mózg po prostu wyłącza uszy, dziękuję do widzenia nara. A to właśnie nie chodzi o to, macie zadzwonić yy, w sposób, który też mówię w kurcie, ale chodzi o to, nie z tą robota tonacją, tylko macie zadzwonić jako człowiek, który chce pomóc. Nie sprzedać, bo tak właśnie dzwonią przeważnie osoby z call center. Tylko jako osoba, która chce pomóc, która może pomóc tej osobie, która jest po drugiej stronie w tym biznesie. A to jest tylko jedna z wielu metod, tak? O tym właśnie jest. W kursie jest gotowy skrypt. Przechodzimy sobie dalej. Portfolio, tak? Czy muszę mieć? Nie, nie musisz mieć. Dzwoniąc do takiej osoby, nie będziesz jej mówił, że zapraszam na stronę taką i taką. Tam zobaczycie Państwo portfolio moich prac. Bo ta osoba tam nie zajrze, bo masz jej uwagę przez chwilę i jej nie będzie interesowało, że ma gdzieś kliknąć, e, wejść. Więc, sprzedając usługi takiej osobie, nie musisz mieć absolutnie portfolio, ale docelowo portfolio być musi. E, szef bez butów, wchodzi, portfolio na stronie terenowej musi być. I tutaj mam, to jest takie minimum te trzy strony. Trzy strony zrobić, to jest naprawdę dwa tygodnie. Dziękuję, do widzenia, robisz po rodzinie, e, e, ma, to pozytywne strony, ma to pozytywne aspekty, tak? Właśnie po pierwsze. Po pierwsze, aspekt taki, że zbierasz doświadczenie w pracy z klientem, w sprzedaży. Po drugie, uczysz się czegoś nowego tworząc te strony, bo każda strona jest tak naprawdę inna. Wyrabiają, wyrabiają Ci się automatyzmy. Tworząc pierwsze strony będziesz robił je wolniej, natomiast tworząc kolejne strony, ileż możesz wymyślić zakładki kontakt, szablon strony kontaktowej. No wiadomo, że te stronę kontakt sobie, sobie zrobisz raz i później na kolejnych stronach będziesz ją tylko przerabiał, zmieniając ściągi, kolory, mapkę tam będzie linki do trzech portalów społecznościowych, tam do dwóch i tak naprawdę tłuczesz to za każdym razem i po kilku stronach wchodzi to w taki automatyzm, że te strony po prostu jedziesz jedna po drugiej i zdobyć takie te pięć stronek na starcik żeby zarobić te 10 koła po 2 po tysiące za, za stronę to jest naprawdę grzech grzech i obowiązek, żeby tego nie zrobić i tyle w tym temacie, także 10 koła nie bierze się znikąd jest naprawdę prosty temat, wszystko tak naprawdę zależy od Ciebie i zawracamy z dróżki i przechodzimy do kolejnego naszego punkciku, czyli budowa marki osobistej. Lwia część mojego kursu właśnie jest poświęcona budowie marki osobistej. Często osoby właśnie e, zadają te pytania, ja nie mam żadnej marki osobistej, jestem non-namem, jestem nieznany. Czy w ogóle jest sens e, zaczynać? No dobrze, ja powiedzmy mam ten swój kanał największy na, na YouTubie i jeśli ktoś się interesuje WordPressem, no to coś tam może mnie kojarzyć, prawda? No ale gdy ja dzwonię do Pani Księgowej z Pcimia Dolnego, i się przestawię, nazywa się Dariusz Picharski, to czy ona będzie wiedziała, kim jest Dariusz Picharski? No nie, nie będzie wiedziała, więc, tam, więc tutaj ten aspekt marki osobistej odpada, więc nie potrzeba na początku marki osobistej, aby, aby z tym zacząć. Markę osobiste, marką osobistą, yy, ja nie mówię, że to jest złe budowanie, wręcz przeciwnie. Lwia część mojego kursu jest poświęcona właśnie budowie marki osobistej. Budowa marki osobistej jest niezwykle ważna i ja traktuję ten jako ten element bardzo ważny, jako integralną, spójną część całego tego biznesu i od pierwszego dnia do dzisiaj dbam o to, o, o budowę marki osobistej, tak? To, że nagrywam nagrywam to wideo teraz dla Ciebie, nie muszę tego robić, bo mam tych zleceń tyle, że nie muszę dzielić się swoją wiedzą z innymi użytkownikami, ale to robię, bo raz, że to weszło mi w krew, weszło mi w nawyk, a dwa, że wiem, że to zaprocentuje, teraz, procentuje, będzie procentowało w przyszłości, tak? To jest mój kapitał budowa marki osobistej i do tego Cię właśnie zachęcam, aby robić to od pierwszego dnia. Moim marzeniem zawsze było, może bycie nauczycielem to będzie źle brzmiało, ale bycie wykładowcą akademickim. Spełniłem to marzenie, jestem wykładowcą w Kolegium Mazowiec w Siedlcach i też właśnie na YouTubie moim jest wykład, jak budować markę osobistą. Później nagrałem na podstawie tego, tego wykładu film, gdzie pokazuję na ekranie slajdy, z przydatnymi narzędziami, link. Oczywiście dam w opisie tego filmu. Tam masz po prostu krok po kroku, od czego zacząć budowę marki osobistej. I to jest tak prosta instrukcja, bo nie mówię ogólnikami, prawda? Buduj społeczność, dziel się wiedzą. La la la, tra la la, la ho, ho, ho. Konkretne masz linki, konkretne narzędzia, co zrobić krok po kroku. Ja jestem zadaniowcem. Dostaję listę, wykonuję. I tu jest właśnie, i też swoje kursy buduję w oparciu. O, o, o takie, że tak powiem, preferencje, tak? Czyli bez wodoleństwa, bez mówienia ogólnikami, tylko dostajesz narzędzia, wykonać. Także on jest na froncie, tak? Masz, idź, wykonuj. E, I na takiej zasadzie. I to jest dobre, ponieważ dla mnie, jako dla prowadzącego, nie ma żadnego alibi, że komuś nie wyjdzie. Dałeś mi listę, zrobiłem, nie wyszło. E, już jest zarzut, tak? Moją stronę. E, nie sprawdziłem się jako wykładowca, tak? Gdybym mówię ogólnikami, mógłbym mieć wytłumaczenie. No ale, nie no ale to ja mówiłem, a to nie chodzi tak, bo mogłeś to zrobić tak. Nie. Dostajesz narzędzie, dostajesz linki i rób. Jeśli nie wyjdzie, to jest moja wina. Ja biorę to na klatę. Nie było jeszcze ani jednej osoby, która by powiedziała, nie wyszło. Bo daję to, co działa u mnie w praktyce, co, co się sprawdziło i wiem, że się sprawdzi umie. Tu mam taką ściągę właśnie, aby nie pominąć żadnego tematu, który sobie tutaj dzisiaj omawiamy. A zbliżamy się właśnie powolutku, powolutku do końca. I właśnie już wcześniej troszkę poruszyłem ten temat właśnie budowy marki osobistej, aby E, aby od pierwszego dnia do zawsze budować markę osobistą i również od pierwszego dnia cały czas pracować nad biznesem, pracować, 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 e, co mówię, pracować nad biznesem, a chociażby to, aby właśnie e, dbać o swój marketing, bo dużo firm, nie tylko z branży tutaj tworzenia stron internetowych, wpada w, taką, e, w taki schemat, że na początku, ok, dbają o ten marketing, o reklamę. Budują markę osobistej, dochodzą do takiego punktu, powiedzmy po pół roku, po roku, gdzie już te zlecenia są i zjada ich czas, zjada ich uwagę ta bieżączka. Wpadają jak chomik w karuzelę, kręcą się, kręcą od zlecenia do zlecenia, milion spraw, ja też tak mam, ale zawsze pomimo tych miliona spraw, pomimo tej bieżączki pracuję nad, swoim, nad, nad biznesem, nagrywając od choćby materiały edukacyjne, budując swoją markę osobistą, tak? Czyli nie wpadajmy w taki e, niestety w ten, e, w ten schemat, że już nie muszę, bo mam klientów. Dzisiaj może masz, dzisiaj może nie musisz, ale nie wiadomo co będzie jutro, nie wiadomo co będzie pojutrze. Może będziesz musiał zrobić pivot w inną branżę. Oj, tutaj słoneczko słabo świeci, pójdziemy tam. E, więc cały czas, trzeba, cały czas trzeba dbać, prawda, pracować nad tym biznesem, bo to zawsze będzie procentowało. Własny kanał, blog, regularne postowanie w social mediach. Dużo, dużo, dużo jeszcze, by tutaj wymawiać, tak? Cały czas trzeba to robić. No i przechodzimy tutaj do ostatniego punktu w tym wideo. Mianowicie już mówiłem wcześniej o tym, aby te źródełka, małe źródełka z dochodami zbierały się na ten wasz duży potok. Minimum 10 koła. Żarty żartami. Powiedziałem właśnie o takiej małej metodzie, o takiej małej, skromnej metodzie, ale w perspektywie roku, gdy macie tych klientów sporo, no to z tego hostingu fajne kieszonkowe spływają. To jest tylko taka jedna metoda. Kolejne metody, no to oczywiście można inne usługi, tak? Ja już mówiłem w poprzednim moim wideo, że w poprzednim, W ostatnim chyba, w moim wideo, gdzie większość osób, nawet twórców stron internetowych, nawet nie pofatyguje się, aby złożyć propozycję innej usługi, aby zrobić taką dosprzedaż do strony internetowej. A można z tego naprawdę wyciągnąć więcej z takiego klienta niż z samej strony internetowej, tak? Bo jeśli macie takich klientów, nazwijmy to lokalnych, Księgowe, stomatolodzy, prawnicy, dentyści, ludzie, którzy mają kasę, i to jest najlepsza grupa moja docelowa, e, i robicie im stronę, to zaproponujcie im reklamę w Google Acie. Nie trzeba być naprawdę specem w Google Acie, aby zrobić fajną reklamę, która będzie, na niej, która, będzie im się, która będzie im kręciła biznes naprawdę dobrze. Celowo wymieniłem takie branże, gdzie tworzenie reklamy w Google Acie jest bardzo proste, bo robimy reklamę na wyniki wyszukiwania, czyli. Na osoby, które wpiszą konkretną frazę, na przykład dentysta Wrocław, i wtedy ta reklama ma się wyświetlać. I to akurat jest taka trudna fraza, tak, ale działając w małych miastach, takie 20-30, 50 tysięcy reklama, gdzie nie ma konkurencji w pozycjonowaniu, gdzie nikt się nie reklamuje z takich, z takich firm typu księgowe, dentyści, dentyści, stomatolodzy, robicie taki abonament basicowy. Google Ads, Dychane to miesięcznie. Razy VAT, to jest 369 zł, to jest budżet, który dajecie do Gogla, plus 300 wy dla Was za optymalizację tej reklamy i pilotowanie. Fakturka 600, 669 zł miesięcznie. 300 wy macie miesięcznie z takiego klienta. Za w małym mieście, za dziennie naprawdę idzie zrobić duży ruch wartościowy na taką stronę. I ci ludzie, ci dentyści, stomatolodzy, lalalala, Naprawdę poczują, e, że ta strona na nich pracuje. Bo jeśli powiedzmy, kliknięcie wyjdzie ich 50 groszy e, w taką reklamę, tak? Powiedzmy, ja szukam dentysty, wpisuję dentysta szczytno, sobie e, wyskakuje mi, tak? Wynik wchodzę, to to mi wyniesie nie, 50 groszy. Z 10 zł to mam 20 takich. Nie ma opcji, żeby z 20 osób wchod dziennie wchodzących na stronę, ktoś e, nie wykonał jakiegoś działania. Na stronie internetowej typu call to action, czyli zadzwoni do, takiego, do takiej osoby, która takie usługi świadczy. Razy 30 dni i pozwól statystyce zrobić swoje, tak? Nie ma opcji, żeby te 669 zł takiej osoby się nie, nie zwróciło i nie musicie nawet jej namawiać, bo tu nie chodzi właśnie o to, żeby na siłę wciskać, sprzedawać. Jeśli pop... dajcie, powiedzcie takiej osobie, pierwszy miesiąc na próbę, nic pan nie ryzykuje. Zobaczymy jak to będzie. Nie, nie ma żadnej umowy, prawda. Tak jak niektórzy pozycjonerzy wiążą umową na dwa lata i jest niesmak, tak? Nie ma efektów, a tu trzeba płacić i z takiej współpracy wychodzi buba. Dajcie właśnie na miesiąc taką, taką ofertkę, i taka osoba zobaczy, że fajnie to działa, że te prawie 7 stówek spłaciło się bardzo szybko. Nie ma opcji, żeby nie wykupiła u Was kolejnego miesiąca. I zobacz, masz te 3 stówki razy 12. Szybka matematyka 3600? Dobrze liczę z jednego klienta, z jednego klienta, któremu sprzedacie stronę powiedzmy za półtora, dwa koła, tak? A rocznie on tak naprawdę zdubluje wartość stworzenia tej strony przez Was. I robicie kilku takich klientów, robicie dziesięciu takich klientów, co nie jest naprawdę trudne. 10 takich klientów razy 300 wy, macie trzy koła pasywnego dochodu. No to kurczę, naprawdę później dochodzicie do takiego momentu, że zauważycie, że jakbyście nie zrobili nawet ani jednej strony miesięcznie, w danym miesiącu, to tak naprawdę nic się nie stanie, bo kasa wam kapie z tych yy, z abonamentów. Także daj znać w komentarzu, czy to, co nagrałem, było dla Ciebie wartościowe i co wprowadzisz w życie przede wszystkim. I przypominam o moim kursie, jak zarabiać na tworzeniu stron internetowych, do którego link znajdziesz. Oczywiście w opisie tego filmu. To wszystko na dzisiaj, trzymaj się. Cześć!